Witam Cię na stronie My Life Crowdfunding. Nazywam się Hania Wol i w tej krótkiej prezentacji pokażę Ci, w jaki sposób wspierać możesz wybrany przez siebie projekt umieszczony właśnie na stronie My Life. Strona My Life, czym się zajmujemy? Na portalu finansowane są projekty osób indywidualnych, grup, społeczności różnego rodzaju, gdzie my jako społeczeństwo decydujemy, czy nasze środki, czyli nasze pieniądze są warte poparcia danej inicjatywy. I tak możemy się tutaj zapoznać z różnymi projektami, od najpopularniejszych po najnowsze. I to od nas, jako od jednostek zależy, czy chcemy wspierać daną inicjatywę, czy też i nie. Otóż wspieramy i za nagrody, które są określone przez projektodawców. I tu mamy dzisiaj, pokażę, w jaki sposób rejestrujemy i przekazujemy swoje środki na poparcie danej inicjatywy. Sobie na wybrany przez siebie projekt. Korzystamy z przycisku Wspieram projekt darowizną. System przenosi nas do możliwości albo zalogowania się, czyli jak masz już swoje biuro na portalu, to wystarczy kliknąć i się zalogować, a jak nie posiadasz, korzystasz z zakładki Rejestracja. I tutaj przechodzimy bardzo prosty proces rejestracji. Wpisujemy swoje imię, wpisujemy nazwisko, wybieramy państwo, proszę bardzo, wpisujemy maila, potwierdzamy tego maila, wpisujemy swoje hasło. Za chwilę będziemy mogli go sobie pozmieniać już na stronie ze swojego biura. No i numer telefonu, bardzo ważny, po to, żeby inni mieli również do nas możliwość się odezwania. Następnie zgadzamy się z warunkami i z regulaminem, który jest tutaj do odczytania. W momencie, kiedy ten kod z obrazka jest mało czytelny, możemy go sobie na bardziej atrakcyjny i do odczytania dla nas zmienić i robimy rejestrację. Następnie należy przejść na swoją pocztę e-mail, którą wpisaliśmy i potwierdzić ten proces. Już nam dotarł. Wchodzimy na dany mail, klikamy na link aktywacyjny I w tym momencie możemy już zalogować się do swojego biura. Czyli z sukcesem zostało utworzone nasze biuro. I teraz tym mailem, który żeśmy wpisali, zawsze sobie zresetować, gdybyśmy zapomnieli. I teraz następnie należy uzupełnić swój profil. Czyli wpisujemy nasz adres. Następnie potrzebujemy po prostu wpisać swoje procesor PayPal, czyli wpisujemy swój adres mailowy, który jest na PayPalu. Jak nie masz jeszcze, to wpisz tego samego maila, na którym się rejestrujesz, konta bankowe, które możesz w późniejszym czasie uzupełnić i robimy zapisz. I teraz system nas przepuszcza dalej. I już mamy gratulacje. Zostało utworzone konto w ramach projektu, który wspieramy. Ten nasz czerwony prostokąt ma się zmienić na zielony. Należy w tym momencie odświeżyć stronę. Nim nam system wskaże osobę do obdarowania, tu mamy w tym miejscu nasz profil, mój profil, gdzie możemy właśnie sobie na spokojnie uzupełnić, czy właśnie nasze dane wszystkie Skype'a, jak i numery konta bankowego. Jest tutaj miejsce na 3 numery kont. To mogą być konta w złotówkach, w dolarach, jak i w euro, czy różnego rodzaju banki, w zależności jakie banki preferujemy. No i dobrze, wróćmy tutaj z powrotem do naszego biura. Zobaczmy, czy system już nam znalazł, nie znalazł. Co mamy jeszcze ciekawego na tej naszej stronie? Aktualności. Tu na bieżąco widać w czasie online tak zwane statystyki. Ile zostało przekazanych środków i potwierdzonych w dniu dzisiejszym, w ciągu 24 godzin, w ciągu 7 dni, jak i warto się tutaj zapoznać ze wszystkimi zakładkami informacji. Po odświeżeniu strony system już nam zmieniło się na zielone, mamy informację, kliknij tutaj. Ale nim to zrobimy, warto sobie opisać to konto, a mianowicie jest to konkurs, tak?
Tak sobie opiszemy to konto, ponieważ wsparliśmy projekt konkursowy. I klikamy tutaj, ażeby sprawdzić, kogo system nam przydzielił. W tym celu mamy informację osoba do obdarowania, prześlij jej 35 zł, kliknij tutaj. Po kliknięciu otrzymujemy dane osoby, do której prześlemy 35 zł. Te informacje są widoczne tylko i wyłącznie dla osoby, która przesyła te środki. Klikając, przede wszystkim wybieramy, na co przesyłamy środki do danej osoby. Sobie wybieramy. Tutaj przesyłamy pozdrowienia. Warto tutaj również napisać, z jakiego banku przesyłamy takie środki, żeby osoba wiedziała, że one wejdą albo od razu, albo za jakąś chwilę. I klikamy w momencie, kiedy już dokonaliśmy takiego przelewu, klikamy prośbę o potwierdzenie. I teraz warto się skontaktować z taką osobą, dlatego jest ten numer telefonu ważny i poprosić ją o potwierdzenie. Także życzę dużo sukcesów i w taki sposób właśnie wspieramy projekty indywidualne i grupowe i przekazujemy swoje środki. Dziękuję bardzo.